Dziękujemy bardzo. Zapraszam panią Martę Czech, która od, od lat działa, kilkunastu już.
Kilkunastu.
Młoda kobieta, jak to możliwe? Działa w Fundacji Pro Prawo do Życia i ostatnio cywilizuje polityków. Bardzo proszę, pani Marto.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, dziś na mównicę sejmową weszły, choć chciałoby się powiedzieć, wtargnęły cztery haniebne projekty promujące dzieciobójstwo, nazywajmy rzecz po imieniu. Są to dwa projekty Lewicy, jeden Koalicji Obywatelskiej i jeden tak zwanej Trzeciej Drogi. A propos Koalicji Obywatelskiej, widzimy za nami zdezaktualizowany już nieco przekaz, jeśli chodzi o sam wizerunek pana Tuska, bo już się nieco postarzał, ale ten fundament zabijania i mordowania nienarodzonych dzieci programowy, jak widać, został wciąż aktualny. Ale a propos tych projektów, ich twarzami są panie poseł i warto napiętnować te zwolenniczki dzieciobójstwa i te panie, które tak bezczelnie podżegają do mordowania nienarodzonych. Z Lewicy jest to pani poseł Anna Maria Żukowska i pani Katarzyna Kotula. Z K O pani Monika Rosa i Monika Wielichowska. Z Trzeciej Drogi panie Wioletta Tomczak i Urszula Pasławska. I drodzy Państwo, wszystkie te panie na grafikach promujących te zbrodnicze projekty są uśmiechnięte, radosne, wyretuszowane, takie gładziutkie i przesłanie, jakie płynie do ludzi, do młodych dziewcząt, do kobiet, do mediów w mainstreamie, jeśli chodzi o te ustawy, jest wręcz przypominające jakąś frywolną, beztroską reklamę, nie wiem, szamponu, gumy do żucia czy pasty do zębów. Drodzy Państwo, mordowanie dzieci nienarodzonych tak nie wygląda. Nie dajmy się nabrać na tę propagandę. Aborcja bez retuszu wygląda tak jak na, jak na tych banerach i trzeba mieć odwagę tę prawdę pokazywać. I na koniec jeszcze wspomnę świętego Jana Bosko, który mówił, że odwaga niegodziwców składa się ze strachu innych. Dlatego naszym zadaniem jest być odważnym, nie bać się pokazywać tej prawdy, nie bać się mówić tak, tak, nie, nie, nie ulegać presji, że to się nie godzi, że to zbyt brutalne, że nie wypada, bo dzieci patrzą. Nie, prawda zawsze się ceni, nawet jak jest brutalna, a w dobie, kiedy mordowane są niewinne, bezbronne Maleńkie dzieci na coraz szerszą skalę, kiedy odbywa się takie okropne ludobójstwo w białych lateksowych rękawiczkach w naszej ojczyźnie. Nie możemy inaczej. Bądźmy odważni. Bardzo dziękuję.